Łódź. A sześćdziesiąty czwarty to Ireneusz Mazurek, Tomaszów Mazowiecki. pięćdziesiąty piąty numer Sławomir Zduńczyk, Mińsk, pięćdziesiąty szósty Wojciech Rapek, Pawło Koma, to także Mińsk Mazowiecki.
dwadzieścia cztery.
Z numerem dwudziestym czwartym Tomasz Kubic, Lubliniec. Numerem siódmym Piotr Sawicki, Skierniewice. siedemdziesiąty drugi numer to Mateusz Krawczyk, Kocierzew. Jeden z końcowych numerów, dwieście osiemdziesiąty dziewiąty numer. Jest to, proszę Państwa, Patryk Pomianowski z Łowicza.
To tak wyprzedzi. Znaczy, dużo szybciej od niego biegł.
Organizator bardzo dobrego biegu na piętnaście kilometrów w Ciechanowie. Numer dwudziesty siódmy to, drodzy Państwo, jest Krzysztof Krygier. To ósmy numer to Krzysztof Tekielski z Łodzi. I z numerem piątym, drodzy Państwo, Jacek Betkowski, Bełchatów. Pierwszy numer to Łukasz Madetko z Raszyna.
Kuba jakiś na treningu szybciej biega niż na tym.
dwieście dwudziesty dziewiąty, już Państwu mówię, znany zawodnik. Jest to, proszę Państwa, Krzysio Przybosz z Warszawy. Zdobyć medalu na Mistrzostwach Świata, bo na drodze stają mu znakomici biegacze afrykańscy. Jacek Domański, taki ładna, taka ładna, ustawił się za ładną dziewczyną, no on wie co robi. Numer sto czterdziesty trzeci, proszę Państwa, debiutował. Musimy to Państwu przekazać. Elżbieta Dominiak-Leszczyńska, Julia Kallenbach, obydwie z Łodzi. Deka to Emanuel Zimny, ten bohater, proszę Państwa, który przebiegł sto kilometrów w tych trudnych warunkach w Krynicy, piętnaście godzin trzydzieści jeden minut i pięćdziesiąt pięć sekund, a to Ukraińcy, proszę Państwa, prowadzący Jurek Kulik.
Dobrze, dobrze jest. Coraz lepiej jesteś.
Numer zawodnik z numerem sto osiemdziesiątym dziewiątym jest to Tadeusz Głębiowski, Wołomin. A z numerem sto czterdziestym piątym to na pewno jest zawodnik z Włocławka, bo ja go znam bardzo, bardzo dobrze, Kazimierz Leśniewski, tak jest, Włocławek. I z numerem trzydziestym szóstym Tomek Kozłowski, a tutaj Fabian Filipiak, proszę Państwa, znakomita dyspozycja. Tutaj ten Łowicz jest dla Fabiana bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwy, bo tutaj zdobył tytuł wicemistrza Polski w duatlonie w kategorii M sześćdziesiąt, a przed laty jak zaczął biegać, wystarczył Zbigniew Rosiński z Lublińca. Mistrzostwa tego zasłużonego dla polskiej lekkiej atletyki klubu dzisiaj w ramach dwudziestego dziewiątego półmaratonu w Łowiczu. sto dwadzieścia siedem i sto dwadzieścia dziewięć to, proszę Państwa, mężczyzna i kobieta Ewelina Topczewska, a sto dwadzieścia siedem Witold Gluk. sto dwa to zawod-, zawodniczka Katarzyna Kossakowska z Warszawy i czterdzieści cztery Piotr Sawicki, także Warszawa.
Widzisz, go przeszło, to przyspieszył.
Kolejny łowiczanin z numerem osiemdziesiąt.
Kilkuż wyprzedził, jak przyspieszył, go przeszło, nie? Ale...
Jest to zawodniczka z Ukrainy z numerem sto dziesiątym, która aktualnie jest na drugiej pozycji w konkurencji pań. Aleksandra Jakubczak tam na zdecydowanym prowadzeniu, a tutaj siedemdziesiątką przed Państwem Jacek Grams.
Młody się przygotuj, bo zaraz będą dobiegać.
Czy wiemy jak...
To nie ma siły, oni muszą coś zaraz zarobić.
Mamy informację, że na pewno nie będzie gdzie pobity rekord trasy należący do Brzezińskiego, godzina pięć pięćdziesiąt dwa, że dwaj Ukraińcy nie uzyskali lepszego rezultatu, ale musimy patrzeć, bo tutaj w tej licznej tej grupie tych zawodników, oni mogą się zaraz tutaj, tutaj pokazać. Tutaj Jacek Rębowski z numerem siedemdziesiątym siódmym, Łowiczanin i biegnący obok nim z numerem sto czterdziestym drugim, proszę Państwa, jest to Grzegorz Guliński do Brzegu. O i mamy już, proszę Państwa, Jurka Kulika, wózkarza, który już ukończył tę, tę konkurencję z Łodzi. I zaraz już powinniśmy tutaj, tutaj zobaczyć zwycięzca. Będzie to na pewno jeden z dwóch biegaczy z Kowla z Ukrainy. Ale myślę, że Państwo przywitają zwycięzców gromkimi oklaskami w myśl zasady niech zwycięży lepszy. Jeszcze, jeszcze nie widzimy tutaj tych biegaczy, bo proszę Państwa, bo tam troszeczkę jestem dzisiaj zasłonięty przez ten namiot, ale tutaj myślę, że wychwycimy, były to numery startowe dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. Obydwaj Ukraińcy, Michajlo Iweruk i Witalij Jaszczuk.
Ładnie to niepotrzebne, tak nie.
A tu w międzyczasie jeszcze, proszę Państwa, dziewczyna z numerem startowym dwieście jedenastym. Jest to Małgosia Butkiewicz. Numerem dwudziestym drugim mamy zwycięzcę Kowel, Ukraina, proszę Państwa, Michał Iweruk, a za nim jego kolega z numerem dwudziestym trzecim jest to Witalij Jaszczuk, a więc podwójne zwycięstwo biegaczy z Kowla. Zaraz Państwu podamy orientacyjny wynik. Mamy rezultat zwycięzcy, godzina siedem minut i pięćdziesiąt cztery sekundy. I czekamy teraz na trzeciego go zawodnika. Kto to będzie, gdzie, proszę Państwa, czy ten z numerem dwieście osiemdziesiątym, ja on tam biegł na miejscu trzecim, ja przypomnę Państwu to nazwisko, jest to, drodzy Państwo, Marcin Nagórek ze Słupska, ale czy to będzie zawodnik z numerem dwieście osiemdziesiątym, zobaczymy. Kolejny raz otwarte oklaski dla Ciebie przy otwartej kurtynie w Łowiczu. Jan Michalik. Wojciech Więckowski, proszę Państwa, mamy informację, że ma dziesięć metrów przewagi nad czwartym tym zawodnikiem, ale ja myślę, że on te dziesięć metrów może dowieść miejsce trzecie, podobnie jak w Sochaczewie, bo proszę Państwa, trzydzieści dziewięć lat ma, proszę Państwa, ten zawodnik biega i także, że jego syn, ale ja nie widzę nic, zasłonięty jestem tutaj kompletnie i nie będę widział tego trzeciego. Jest chyba, proszę Państwa, tam powtarzajmy, Wojciech Więckowski na miejscu trzecim, kolejny sukces, a tu czwarty, proszę Państwa, dwa zawodnik tuż za nim. A więc, proszę Państwa, rutyniarz wytrzymał te ataki młodzieży przez te osiemnaście dziewiętnaście kilometrów na końcu i zafiniszował za dwoma Ukraińcami. Przypomnę, Wojtek Więckowski przed dwoma tygodniami na trzecim miejscu w Sochaczewie w półmaratonie szlakiem walk nad Jurą. Wtedy godzina czternaście minut i trzynaście sekund, a dzisiaj także trzeci, nie znamy jeszcze. W międzyczasie wygrał bieg w Rypinie na dystansie dziesięć kilometrów, trzydzieści cztery minuty i trzynaście sekund. Wojciech Więckowski, a na mecie mamy, proszę Państwa, chyba... Yy, tak, to jest Celiński z Zanina, medal, chyba piąta pozycja. Kolejny zawodnik tu przebiegający z numerem dziewięćdziesiątym trzecim, proszę Państwa, Mieczysław Napiórkowski. I z trzydziestym trzecim numerem jest to, drodzy Państwo, Mariusz Łosiak.